Kanciano! Raz i źle postąpiłeś.
Dziś mamy już któryś dzień, odkąd artystą zostałem. Z kancianym label miałem mieć. Grać Leotem TA na koncertach, disować pedałów i śmieci, ale wszystko posypało się. Kanciano! Kanciano! Sprzedałeś się jak kurwa, a plany były duże. Kanciano to sprzedaj na kurwa, zaraz jebnę mu lepę. No i skończy się szkółka. Robiłeś ze mną fity, dziś mnie kurwo disujesz. Nie pozwolę na to, byś rozjebał miniaturec. Kanciano, sprzedałeś się, a z disów siano mieliśmy mieć, żeby na Spotify'u latały se. Ogarniałeś z kumplem dystrybucję. Rozjebałeś się, rozjebałeś się, jak matula nitropsa za 2 złote. Nie, nie, nie spodziewałem się, że kurwo jebana sprzedasz się. Album w marcu miał bujać, disować graczy pewnych, a ty rozsypałeś kurwo się stary oblewacze. Jebać Kanciano, bo to pedał jest. Kanciano! Kanciano! Sprzedałeś się jak kurwa, a plany były duże. Kanciano to sprzedaj na kurwa, zaraz jebnę mu lepę. No i skończy się szkółka. Kanciano! Kanciano! Sprzedałeś się jak kurwa, a plany były duże. Kanciano to sprzedaj na kurwa, zaraz jebnę mu lepę. No i skończy się szkółka.
Rozjebałeś się, rozjebałeś się, jak matura nitropsa za 2 złote. Yeah. Kanciano, nie pozwolę na to, byś rozjebał mi tekst. Kanciano, Kanciano. Sprzedałeś się jak kurwa, a plany były duże.